Co to za pani?
A z kim mam przyjemność?
Siadaj. Dzień dobry.
Dzień dobry, z kim mam przyjemność?
Nie pierdol, że to...
Z panem Mendozą. Proszę pani.
<laughs>
Słyszałem, że jest pani w ciąży z panem Dante Capellą.
Nie jestem w ciąży. Nie, absolutnie.
Chciałbym pani zaoferować treningi tajskiego boksu w szóstym miesiącu, jak cię kurwa chapnę za szyję, za kudły, tajski klincz, kurwa i 100 kopów w pępek. Po, lewa, zmiana, przeskok, pa, pa, prawa i potem z przeskokiem, po, serię po dwa, za ucho, pa, pa, łeb, ty się trzęsiesz, lewo, prawo, ja cię z całej kurwa petardy trzymam za kark, aż zostają ślady na szyi siniaki i naciągam łeb i na schaby.
Chyba ta, no.
Pu, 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 pu. Trener krzyczy, zmiana! I ja wtedy robię pa! Zmiana, łeb na prawo i pu, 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 zmiana, pu!
Ej, dajcie sekundę, dajcie sekundę. Stójcie tu.
I teraz padnij, powstań, raz, hop z popką, za łeb, pu, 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 przysiadem, pu, pu, ta, ta, jak, ta, aż ci wy, tak, tak, w szóstym miesiącu ciąży, pamiętaj.
Jak już wiem, o co chodzi. Tak. Pu, pu, pu. Zmiana. Pu, pu, pu. Za szyję. Pu, pu. Za włosy.